Hello everybody, jestem Radosław, jestem kolarzem wybitnym, a kolarze wybitni raz na jakiś czas muszą ruszyć na rower, więc dzisiaj ruszam daleko. No i już w Toruniu, stąd zaczynamy.
Siema.
Ty masz opanowaną trasę, tak?
W życiu nie jechałem.
Nie wiadomo, czego się spodziewać.
Nie, nie mam pojęcia.
Jak ten szlak prowadzi, wiesz czy nie? Czy, czy G P S-a odpalać?
Odpalaj, przecież ja nie mam pojęcia w ogóle, gdzie my jedziemy. Naprawdę.
No to wio! Generalnie plan jest taki, żeby przejechać z Torunia do Włocławka. To jest Wiślana trasa rowerowa, tak?
No, podobno.
Aj, kurde. I tak do Włocławka.
Idealnie. Dupa odpocznie.
Ty masz jakąś dętkę na wymianę jakby co?
Nie mam. Sugerujesz, że warto mieć?
Nie, nic nie sugeruję. Przecież nam nic nie grozi. <laughs> Przecież tu zawodowcy jadą, co widać. To jest wzór kolarza. Wzór kolarza wypija średnio mniej niż pięć piw dziennie. Pali mniej niż dwie paczki dziennie. Mieścisz się?
Nie, tak, tak, tak. Jasne, że się mieszczę.
Mówiłem, że wzór?
Wystarczy, wystarczy.
To ma być dowód na to, że jedziemy wzdłuż Wisły.
Tak.
No właśnie dla takich widoków na Wisłę tu przyjechałem.
Tak, właśnie to tak.
No i zbliżamy się do tego miasta rozpusty. Ciechocinek. Miasto rozpusty, podobno sześćdziesiąt procent kuracjuszy przyjeżdża tutaj poflirtować.
Myślę, że więcej.
Ciechocinek, miasto soli, każda para się pierdoli.
Osobiście znam kilku panów, którzy w sezonie tutaj na kuracjuszki przyjeżdżają.
Zapomniałem, ale te tężnie podobno poprawiają nastrój. Miałem plan, żeby cię wkurwić tuż przed wjazdem.
Nie?
Żebyś odczuł <laughs> poprawę, ale zapomniałem. Byśmy przetestowali, czy poprawia. Po Ciechocinku masz jakieś ciekawostki?
Nie mam. Don Wasyl tutaj jest.
Właśnie, Ciechocinek słynie z muzyki cygańskiej.
Tu jest Don Wasyl. Tak. Jest tu Don Wasyl.
Lubisz muzykę cygańską?
Nie przepadam.
No ja lubię. Takie bamboleo to ja lubię na przykład. Nie znasz bamboleo?
Nie znam. Może znam, ale to chyba nie jest to cygańskie.
Gypsy King.
A no tak. A to byli cyganie? To, że się nazywają Gypsy, nie znaczy, że byli cyganami.
Nie ma za bardzo ciekawostek o Ciechocinku, to ja teraz w wygrzewie mam przygotowane czternaście rzeczy, za które kochamy cyganów. Pracowici są, uczciwi. Nie no, tych czternaście rzeczy, za co kochamy cyganów, to nie ma. Następnym razem.
Bardzo dobre patelnie robią. Ciężko dostać. Naprawdę.
A tak odnośnie patelni, mają zakazany seks oralny w ogóle.
Tak?
Bo poniżej pasa to są nieczyści.
Aha, to jakby powyżej byli.
I przypomniał mi się jeden utwór cygański kibiców Okęcia. Ore, ore, zaraz stację opierdolę. Ore, ore, no i pójdę chlać. To pieśń kibiców Okęcia Warszawa śpiewana na meczach tejże drużyny. Najebany, najarany. I to uważam za bardzo duży nietakt Don Wasyla. Będę śpiewał właśnie tak. Ale nie zaprosił jeszcze kibiców Okęcia na festiwal pieśni romskiej. No i już jesteśmy w Nieszawie. No i to jest niesamowite, ale mamy przed sobą Wisłę. Po trzydziestu sześciu kilometrach widzimy Wisłę. Ale bramka tutaj. O kurde. No zobaczcie. O kurwa. Idealne miejsce, żeby w samochód przypierdzielić jakiś. Jaka to marka?
Palona.
Robimy przerwę, podobno jakaś zajebista panorama jest. Uwaga, przed nami panorama. No i to jest dopiero atrakcja. Zakłady azotowe. To już Włocławek? Takich widoków się wychodzi na rower. Jak dla mnie to dziewięćdziesiąt dziewięć procent Polski mogłyby pokrywać takie zakłady. No i koniec. P K P, P K S, Włocławek. No dobra, jest tu gdzie wypić?
Nie sądzę.
Dzień dobry, można jakieś piwko machnąć? sześćdziesiąt dwa i pół kilometra. Taki dystans to dla ciebie nic, nie?
Nic, całkowite, absolutnie nic. Życiówka moja, ale to nic. Jutro do roboty jadę autobusem, pierdolę.
Przejechaliśmy wiślaną trasą rowerową. Ile tej Wisły było? pięćset metrów?
No, mniej więcej.
Nie wiem, jak ja kiedyś wytyczę wiślany szlak rowerowy, na którym będzie na sześćdziesiąt kilometrów, pięćset metrów widoczna Wisła, to niech ktoś mi jajca odetnie, no.
Koniec kariery.
Generalnie.
Ty kurwo, koniec kariery. Tak by było.
Zdrowie tych, co to oglądali.